Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku. Z Wami dzisiaj chciałam się podzielić takimi jesiennymi inspiracjami. Mam tutaj trzy pomysły, żeby ugotować coś, zrobić sobie pyszną kawkę i też udekorować dom na jesień. Mam nadzieję, że Wam się to będzie podobać. Dajcie znać w komentarzach, co by Wam najbardziej pasowało i też jak wypróbujecie, to koniecznie dajcie znać albo na Instagramie, albo na Facebooku, albo tutaj w komentarzach, bo jestem ciekawa, co u Was się najbardziej sprawdzi. Dobrze, zaczynamy od papryczek faszerowanych, ale tak właśnie dyniowo. A chciałam, żeby wyglądały jak jack-o'-lanterns, takie dyniowe, halloweenowe dynie. To stwierdziłam, że to będzie fajny przepis też dodać przyprawy meksykańskie, że nie takie typowe faszerowane. Najpierw kroję cebulkę i podsmażam, żeby były takie przezroczyste i jak to się podsmaża, to zaczynam czyszczenie papryk. Jak papryki są wyczyszczone, to dodaję zmielonego mięsa. Ja lubię akurat mielony indyk lub kurczak i tego dodałam właśnie kurczaka. A jak to się podsmaża, to tnę różne właśnie twarze do tych papryk. Tutaj ważne, żeby były wystarczająco małe, żeby tam nic nie wyleciało, ale też takie duże, żeby to było widać i trzeba po prostu z tym się trochę pobawić. Potem dodaję pomidorki, resztę tej papryki do tego sosu i przyprawy. Ja akurat dodałam taką przyprawę meksykańską do tego mięsa, a i to najbardziej się sprawdziło. Papryki dodaję do gorącej wody na dosłownie 5 minut, żeby były takie bardziej miękkie, i wtedy to wstawię do piekarnika. Teraz też dodaję krojone pomidory do tego sosu z mięsem i wymieszam to wszystko, a żeby było takie fajne i trochę było bardziej gęste, jak już skończę z tymi pomidorami. I żeby nic się nie zmarnowało, to też dodaję te papryki do tego sosu.
No ja bardzo lubię dodawać do tego sosu też trochę sera i też na samą górę, na czubek tych papryk chciałam dodać sera, to dlatego to już pokroiłam. Już widzę, że moje mięso jest ugotowane, wszystko jest fajne, takie wymieszane i dodaję do tego ryż. Ryż już miałam ugotowany z dnia poprzedniego, bo wiedziałam, że to będę gotować i użyłam brązowy ryż, żeby było troszeczkę zdrowsze, ale można oczywiście użyć biały ryż czy ten wild rice, który ma różne kolory. To wymieszuję właśnie z serem i sosem, a i potem dodaję to do papryki. A tak właśnie te papryki się prezentują po kilku minutach we wrzątku. Myślę, że naprawdę <laughs> bardzo fajnie to wygląda i tym bardziej jak już będzie tam coś w środku. Tutaj właśnie wszystkie papiery, daję ten farsz do środka. Dbam o to, żeby było tam jak najwięcej upchać ile mogę, szczególnie, że nie chciałam, żeby za dużo tego farszu by mi zostało. Jak oglądaliście ostatniego vloga, to pokazuję, że właśnie z resztką farszy dodałam fasolę i mieliśmy taki chili kolejnego dnia, jak już skończyliśmy te papryki, co też jest <laughs> fajny pomysł, jak Wam jakiś farsz zostaje. No i na sam koniec dodaję trochę sera na górę. Ja bardzo lubię ser i dlatego gdzie mogę, to próbuję ten <laughs> ser wciskać. No i na sam koniec dodaję po prostu górę tych papryczek i zaraz po prostu wstawię to do piekarnika. Ja wstawiłam na 180 stopni, tak na godzinę, ale naprawdę to zależy od piekarnika i po prostu testowałam, jak papryki będą gorące w środku, czy łatwo będzie je przebić widelcem, to wtedy są już gotowe. Szczególnie, że tutaj wszystko jest ugotowane, tylko chodzi o to, żeby jakby zmieszać te wszystkie smaki i żeby ta papryka była bardziej soft. <laughs> Tutaj tak się prezentują te papryczki, naprawdę smak super, bardzo polecam tą meksykańską, ale jak na przykład lubicie bardziej takie smaki włoskie, to można dodać włoskie przyprawy, zależy co Wam najbardziej będzie smakować, można też sól i pieprz dodać. Bardzo polecamy, naprawdę były pyszne.
Kolejna inspiracja to jest pumpkin spice latte. To jest taka dyniowa latte, kawa latte, co można kupić. To jest bardzo popularne w Stanach, teraz można kupić w Starbucksie. No ale ja chciałam spróbować tak samemu to zrobić, szczególnie że chciałam ten pumpkin spice jako przyprawę zrobić i ogarnąć, bo nie można tego kupić gotowego w Polsce, to jest wszędzie w Stanach i bym chciała to dodać do ciasteczek na przykład lub inne takie jesienne przysmaki, smakołyki. I tutaj znalazłam bardzo fajny przepis. Potrzebny jest jedna łyżeczka cynamonu, 1/4 łyżeczki nutmeg, gałka muszkatałowa, przepraszam, ale nie umiem tego wypowiedzieć, 1/4 łyżeczki imbiru i 1/8 łyżeczka goździków zmielonych. Cięż nie znalazłam goździków zmielonych, to po prostu tutaj użyłam 4-5 normalnych goździków i też to zadziałało. Do garnka wlałam 2 kubki mleka zwykłego, które bym normalnie używała do cafe latte. My akurat mamy 2% w domu, ale można użyć jedno z więcej tłuszczu, wtedy będzie ta pianka taka fajniejsza, gęstsza. No i w sumie kawa też wtedy trochę lepiej smakuje, ale cokolwiek macie w domu. Do mleka dodałam pół łyżeczki pumpkin spice i do tego 2 takie duże łyżki dyni, samej dyni przygotowanej, którą już miałam przygotowaną wcześniej, bo akurat szykowałam zupę dyniową. I to ten dynię puree, taki puree z dyni, dodaję takie 2 duże łyżki i też dodałam troszeczkę cukru, bo jednak ta kawa pumpkin spice jest słodka. I zależy, jakie lubicie, czy bardzo lubicie słodkie rzeczy, czy mniej słodkie, a wtedy dodajecie więcej lub mniej cukru, tak do smaku. O, ja jeszcze lubię dodawać tak kilka kropli wanilii, ekstrakt wanilii, a nie aromat. A to akurat ja czuję takie rzeczy i ja bardzo lubię wanilię, dlatego to dodaję gdzie mogę. Wlewam espresso, które mam z maszyny i do tego dolewam właśnie to mleko z dynią i z przyprawami. I dla Matyldy bez kawy, wersja bez kawy, też jej bardzo, bardzo smakowało. Taki fajny jesienny smak.
Kolejna inspiracja to jest taka dynia kwiatowa, czy w sumie użyć dynię jako wazon. Nigdy to nie wpadłam na ten pomysł i trochę jestem zła, że tego nie robiłam poprzednio, ale widziałam to na Pinterestie i stwierdziłam, że wow, jaki fajny pomysł. Kupiłam moje ulubione kwiatki jesienne, które są słoneczniki i kilka liści pozbieraliśmy z Matyldą na spacerze i po prostu wsadziłam tam słoneczniki i te jesienne liście i naprawdę to jest taka fajna dekoracja. Też, żeby ta dynia tak szybko się nie psuła, żeby można ją dłużej trzymać i na przykład wytrzymała cały październik, to można to psikać disinfectant z alkoholem, żeby zabiło tą bakterię, lub co widziałam też na Pinterestie, to jest ktoś używał jedną część bleach, wybielacza i 3 części wody i tak po prostu wyczyścić tą dynię, żeby było tam mniej bakterii i dłużej jakby to ta dynia żyje, ma dłuższe życie, albo po angielsku się mówi a longer life. No i tak właśnie udekorowałam nasz stół na jesień. No kochani, mam nadzieję, że te jesienne inspiracje Wam się podobały. Jak lubicie takie filmiki, to koniecznie dajcie znać w komentarzach poniżej lub w zakładce społeczność, to też możecie tam skomentować. No i jak wykorzystacie i będziecie próbować, to dajcie znać, bo to mnie motywuje, żeby więcej takich filmików nagrać. A jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej, żeby widzieć właśnie więcej takich filmików. No i jak zawsze, Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego i jesiennego dnia.